Dzień dobry wieczór, witam wszystkich fanów Clash of Clans. Ten krótki film będzie dedykowany na Town Hall poziomu 8, atak smokami. Bardzo dużo ludzi atakuje smokami na wojnie, a jeżeli ma Town Hall 8 i po prostu widzę, że często takie ataki są nieskuteczne, ponieważ dużo ludzi atakuje po prostu, zrobi 10 smoków, jeszcze 11 w zamku, w CC i po prostu puszcza wszystkie te smoki na bazę, mając nadzieję, że wszystko się jakoś ułoży i będzie 3 gwiazdki. W taki sposób czasami działa, czasami nie, przeważnie nie. A dlatego postanowiłem zrobić kilka filmików, jak atakować smokami z głową. A pierwszy, znaczy w tym filmiku oglądniemy atak Osirisa. Podobają mi się jego ataki, ponieważ widzę, że nie zawsze mu też wychodzą na trzy gwiazdki, ale widzę, że on próbuje zawsze to zrobić jakoś z głową. A w tym ataku, w każdym ataku, smokami czy nie smokami, najważniejsze jest, żeby wyciągnąć CC, żeby wyciągnąć wojsko z zamku. Niektórym ludziom się wydaje, że przy ataku smokami nie trzeba tego robić, ale moim zdaniem Osiris robi bardzo dobrze i zawsze próbuje najpierw pozbyć się wojska z zamku, a później oczywiście wyeliminować wszystkie obrony przeciwlotnicze, air defy. A więc tutaj, jak za chwileczkę zobaczycie, pierwszą rzecz, co Osiris zrobi, to puści jednego giga, bodajże tutaj, żeby wyciągnąć CC. Niestety nie uda mu się to, więc wyjście awaryjne, puści balona tutaj, jednego, żeby wyciągnąć wojsko z zamku. Ten balon oczywiście zaraz zginie, ale w tym momencie Osiris, nie tracąc czasu, puści jednego smoka tutaj na ten budynek, żeby się od razu go pozbyć, ponieważ on jest w rogu i może zostać na końcu i później może zabraknąć czasu, żeby go zniszczyć. I o ile dobrze pamiętam, zaraz potem Osiris puści kilka smoków tutaj. Chodzi o to, żeby te smoki, żeby wszystkie smoki szły równo i poszły prosto na te air defy.
Aha, jeszcze jedna rzecz w międzyczasie. W międzyczasie Osiris puści również króla na ten budynek, po to, żeby smoki, które będą szły tędy, żeby nie zaczęły iść naokoło bazy tutaj, tylko żeby kierowały się do środka w stronę airdefów. Więc zobaczmy na razie, jak to mniej więcej wygląda z początku. Aha, najpierw puszczał smoka u samej góry, teraz giganta. Niestety to nie zadziałało, więc... Aha, przepraszam, balon pójdzie z tej strony. I wyszedł smok z zamku. Król idzie po prostu wypuścić króla. Król został wypuszczony tutaj u góry, żeby zniszczyć te budynki, żeby smoki nie leciały na te budynki, tylko tak jak mówiłem wcześniej, żeby leciały do środka bazy, w stronę Town Hall i w stronę airdefów. Ok. Zobaczmy, co się dalej dzieje. Wypuszczenie siedmiu smoków, siedmiu smoków w zamku. W tym momencie airdefy zaczęły strzelać na smoki. Osiris wypuścił kilka balonów, które w miarę wolno, ale smoki krzyczą się do airdefów i zatrzymają, co jest najważniejszym elementem ataku smokami, żeby się pozbyć airdefów. I wiele ludzi przy takich atakach używa heal spell. Moje zdanie jest takie, że jeżeli chodzi o balony lub o smoki, Rage spell działa najlepiej. Heal spell niewiele robi, ponieważ na przykład smoki mają już bardzo dużo, bardzo dużo siły. A balony też mają dużo mniej, ale też po prostu mają tej siły dosyć na tyle, że jeżeli się im da Rage Spell, one szybko w obrębie tego Rage Spell zniszczą całą obronę. Więc moje zdanie jest takie, żeby zawsze do ataku balonami lub smokami i balonami, tak jak w tym wypadku, żeby brać Rage Spell. Rage Spell działa najlepiej na balony. Tutaj airdefy balony zostają zniszczone, no ale smokiem zaraz za nimi. Drugi airdef też poszedł. I teraz trzeci airdef, ostatni airdef, który został tutaj, zostanie zabity balonami. Osiris puszczał najpierw jednego balona, którego zostawił specjalnie na to. Wydaje mi się, że po to, żeby zobaczyć, czy nie ma tutaj jakichś latających bomb. Więc puścił najpierw jednego balona, a zaraz za tym balonem dwóch balonów, którzy może się pozbyć W tym momencie Osiris rozbił Heal Spell. Tak jak mówiłem, nie wiem, czy to Heal Spell zrobi różnicę, czy te balony i tak zostają zestrzelone. Rage Spell moim zdaniem działałoby dużo lepiej, ale tak czy tak atak jest bardzo dobry. Udało się zniszczyć ostatnią obronę przeciwlotniczą. Popatrzcie, ile w tym momencie Osiris, ile mu pozostało balonów. 4, 3 lub 4 smoki bodajże i 5, 6 balonów. A moim zdaniem to jest bardzo dobrze. Teraz tylko zostało wyczyścić całą bazę ze śmieci i trzy gwiazdki zdobyte. Także to był pierwszy film z tej serii. Proszę oglądnąć resztę filmów, jak atakować smokami. U nas w klanie jest chyba najwięcej ludzi właśnie z Town Hall poziomu 8, którzy atakują smokami, więc można po prostu to zrobić z głową i przemyślanie i można trzy gwiazdki zdobyć bez problemu. Dzięki za oglądnięcie, trzymajcie się, do następnego razu.